Że ogarniecie, to jeszcze może coś wam skapnie.
Autopromocja.
Czasem więcej, czasem mniej, ale zawsze za drogo. Dlatego nie płać za paliwo, zatankuj w Esce.
Mój facet ostatnio kupił sobie samochód. Ja bym go chętnie wysłała z chłopakami na weekend.
Tankujemy.
To już było trąbienie z radości.
Ale mi zrobiliście poranek.
O, jak dobrze.
Zgłoś się na sk.pl. SK tankuje do pełna. Jankes, Kama i Rudy budzą was już od 6.
Autopromocja.
Reklama.
RTV Euro AGD. Uwaga! Black Friday Weeks w Euro przyspiesza! Nawet do 85% taniej. Akcja tylko do jutra na wybrane produkty. Szczegóły w sklepach Euro i na euro.com.pl.
W Neonet świętujemy 19. urodziny i tylko do środy prezentujemy małe AGD w promocji nawet 30% taniej. Ekspres DeLonghi Dinamica System Latte Crema teraz 500 zł taniej za 1999, a odkurzacz bezprzewodowy Gorenje z oświetleniem LED i turboszczotką za jedyne 399 i dodatkowo stałe raty 0% i przez pół roku nie płacisz. RRSO 0%. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Zobacz, czy na dnie piekła czeka odkupienie. Oglądaj pierwszą ekranizację książek Marka Krajewskiego, serial Erynie z Marcinem Dorocińskim. Już dziś, tylko na TVP VOD.
Czekasz na Black Friday? Na eobuwie.pl i w sklepach stacjonarnych już trwa. Rabaty aż do 60% na botki, śniegowce i wiele innych produktów. Kup teraz na eobuwie.pl, zapłać za 30 dni z PayPo. Bezpłatna wysyłka i aż 100 dni na darmowy zwrot. eobuwie.pl.
Ostatnia minuta zakupów. Pan stoi już przy kasie. Pani biegnie jeszcze po cytryny. Znowu o nich zapomnieli. Brawurowo wymija innych kupujących. Dokładne podanie i bezpiecznie zapłacone Visa. Ta drużyna ma szansę na wygraną. Ty też weź udział w loterii. Dzięki Visa do wygrania samochody, telewizory, bony o wartości 500 zł na zakupy w Lidlu i setki innych nagród. Chcesz zyskać szansę na wygraną? Zarejestruj się na visa.pl. Płatności Visa to losy w loterii, a te w Lidlu liczą się podwójnie. Szczegóły i regulamin na visa.pl.
Kochanie, jak w tym roku świętujemy niepodległość?
Kulinarnie, podczas Tygodnia Kuchni Polskiej.
Super, to do której restauracji idziemy?
Do wyboru mamy restauracje w całej Polsce, które z tej okazji przygotowały specjalne menu od 69 zł.
To ja zadzwonię do Jolki i do Marka. Jak świętować, to razem.
A ja zarezerwuję dla nas stolik na Tydzień Kuchni Polskiej. Ty też nie czekaj. Wejdź na Tydzień Kuchni Polskiej i zarezerwuj stolik w wybranej restauracji w dniach 11-20 listopada i świętuj niepodległość kulinarnie.
To będzie ostatnia reklama.
Nie czekaj! Już jest! Black Weeks w MediaMarkt! Teraz piekarnik Whirlpool do zabudowy w klasie energetycznej A+, w zestawie z płytą indukcyjną z technologią szósty zmysł. Taniej o 860 zł. Let's go! MediaMarkt.
I po reklamie. Lublin na czasie.
I Bartek Ważny.